Cześć w kolejnym dniu. My z Mateuszkiem zmierzamy do Bartka, do warsztatu. Ko- kolejny dzień z remontem.
Witam.
I co, Mateusz, jak tam pracę?
Powoli do przodu.
Musimy jeszcze dziś przystanek zrobić.
W sklepie, bo musimy kupić benzynę ekstrakcyjną.
I po co ta benzyna?
Do mycia silnika.
Dobra, musimy go wymyć. Zobaczymy, co tam w środku się dzieje dzisiaj i będziemy podejmować dalsze decyzje odnośnie remontu silnika. Więc mały przystanek w sklepie i widzimy się już na warsztacie. Rozpuszczalniki, farby.
Nie wiem, to farby.
Jakiś pędzel może do mycia. Nie? Benzyna ekstrakcyjna. Tak, siedem dych. Weźmiemy dziesięć litry. Na pierwszy raz dziesięć litry. Idziemy do kasy. Idź. Aktualizacja. Mateusz mówi, co zrobił. Czy Bartek?
Y, ściągnęliśmy y, bak paliwa, kolumnę kierowniczą,
Kto mówi?
Przód.
przód i, i odkręcamy silnik.
Głowicę mamy ciągnięte.
Jaki to jest klucz?
dziewiętnaście.
Dziewiętnaście.
To tam musimy zostawić jedną, nie?
Czemu? Którą? No nie.
Tam jedną ja zostawiłem chyba jedną czy dwie.
Tu są trzy zostawione. Co mogę nowego powiedzieć?
Co się tu wydarzyło? Jak było?
No robimy teraz y, sekcję zwłok z Mateuszem. Wyciągniemy silnik, odkręcimy miskę. Dobierzemy się do panewek, zobaczymy, w jakim stanie jest dół y, silnika. Wał i tak musimy wyciągnąć, bo musimy wyciągnąć tuleję, zobaczyć, czy nie jest blok popękany yy, między tulejami.
Oby nie.
Tak? Oby nie.
U mnie się trzyma na jednej.
No to dobrze. Ja tu odkręcę. Ciebie odkręcimy. I łyżkę.
No Karol, ty tak wiesz.
Potrząsaj.
Ja się boję, to nie trzeba
O, jest.
Nie bój się, nic się nie
włożyć?
Już.
stanie.
Tu się nie zsunie?
Jest zabezpieczony i to jest wózek.
No tak, no ale to, to może się zsunąć.
Nie. Nie, nie pęknie.
Nie, nie przesunie, nie bój się.
No to już nie pierwszy raz.
Na pewno? No nie wierzę, ja bym tu podłożył deseczki.
Odejdź.
Potem poczekaj.
No i za, za dół.
Tato, pomóż może.
Idzie.
Idzie pomału, idzie.
Trzymaj, ja pomogę chłopakom.
Już, już. Dobra, Karol, łap za dół.
Trzymaj, Mateusz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No weź, chodź tutaj, o tu.
Jechać, chłopaki.
Pomału, pomału.
Pomalutku, pomalutku.
Poczekaj. A bo tu podeszło, patrz, tu.
Nie.
Pancerz pod ten.
Uwaga!
No, jedziemy. Pomału, pomału, pomału. I pyk.
Wyszedł.
Dobra. Silnik wyciągnięty. Standardowo?
Stoi? Dobra, jak ja sprawdzam, czy nie przywróci, ale trzeba było zabezpieczyć pasa.
U. Pęknięta obudowa. W samą porę rozebrany. Widzisz? Tam jest obudowa z łożyskiem, która dociska ten wałek jeszcze. Ściągniemy dekiel, pokażemy, wszystko będzie widać. Dobra, to co? Rozbieramy sprzęgło. Karol idź z drugiej strony. Pomału, pomalutku. Pomalutku.
Nóż?
No. Tarcza też jakaś taka świeża.
I śrubki też świeże.
Mhm.
No.
Gdzie to położyć?
No połóż tam złoto. Zawsze długim wypustem do środka. trzy P odwrotnie. Połóż, Karol. Dobra, to teraz tak. Ale tu też to nam czegoś brakuje, bo tu powinny być pod tymi śrubami pod, podkładki, takie blachy i te blachy powinny być pozaginane, a tego nie ma.
Czyli ktoś grzebał.
To jest nie. Nasi tu byli!
To nie ma latarki, nie?
Mm.
Jest latarka.
Nie pójdzie.
To spróbuj tego klucza trzeba.
A jak usłyszałem, usłyszałem P Z U, to musiałem odsłuchać.
No.
Bo myślałem, że z mojej szko- szkody coś nie taki.
Właśnie jeszcze tego najpierw.
Nie, to mnie ostatnio na jakieś szkolenia. No na drzwi, żeby nie poleciało.
Ty, poczekaj. Yy, daj yy, Mateusza Mietraka.
Pasa?
Ty trzymaj silnik, żeby go...
Masz, Mateusz.
Nie poleci, spokojnie.
Ale wykręciłeś to?
Tak. Nie powinien się już.
No nie powinien.
No nie powinien, ale...
No. <laughs>
A, już wykręcił, dobra.
Do góry nie poleci.
Do góry na pewno nie. To co?
Łyżkę.
Tu jest.
Yy, tu.
Czy masz mocno, Karol?
No. Puść, puść.
Ale syfu.
Jonathan, może i Darek w środku, nie?
Wszystko, po trochu.
I szara Reneta tu jeszcze widzę.
Mm.
O. Ty matko.
Będzie trochę czyszczenia, nie?
Będzie.
Mateuszek, będziesz miał zajęcie na kilka dni.
Tak? Czemu ja?
No a kto?
Wszyscy siądziemy w jeden dzień.
A...
Dobra.
Podnieś, Mateuszek, końcówkę.
Co to?
No i
No i teraz...
co działamy?
Teraz czego ściągnąć?
Na ziemię?
Mhm.
To tym chyba tym.
Damy radę? Masz.
Co, ręcznie?
No ja. Nie damy rady, byczek?
A.
Nie no, tu i tym się ściągnie. Nie, nie, nie będziemy się przerywać.
No. No to masz, tato.
No nagrywa.
No nagrywaj. Ja tu się uczę w szkole.
Szkolisz się?
No.
A pokaż lampkę. Może fajnie pokręcić.
O to chodzi.
No.
Jednak telefonem się najlepiej nagrywa.
No.
Ale mam tak zawalono pamięć.
Tak? No dobra.
Muszę zgrać wszystko.
Dobra. Mateusz, wy, wyjedź wózkiem.
Już ja wezmę. Tylko z tamtej strony są yy, części.
No.
Ale nie, nie.
E, musisz do siebie. Ja muszę...
Ale nie, Mati, weź ściągaj. Tylko śrubek może nie.
A, może nie to wcześniej.
Śrubek nie. No, przechodzi?
No dawaj, Karol, na dół. Jedziemy na dół, na dół, na dół, dawaj na dół, dawaj na dół, żeby to nie jebło.
Pomału, no.
To tu będzie stać, nie?
No dawaj, dawaj.
Uwaga, pole, poleci.
Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Eee, no kawał dźwiga.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Weź, bez tego to kręgosłup popsuty. No i dobrze. Dobra. Wyjeżdżaj tym dyliżansem.
Coś? No to sobie jedzie.
Operator dźwiga. <laughs> No i co, na ten bok?
Nie.
Gdzie ty to też?
Do góry. Nie, nie, tak, ten, ten, tutaj w tę stronę.
Na głowę? A. Czekaj, bo pasa weźmiemy na bok.
Eee, byczki takie dwa to dadzą radę.
Mało, mało.
Takie żarcie.
O, dobra.
Nie poleci? Nie poleci.
Nie, bo szpilka trzyma.
I co, spód?
No i
No Mateusz, patrz ile kręcenia.
Kryjemy to. Dawaj, trzynaście. Mateo, Milwaukee'ego sobie bierz.
I
Nasadkę.
Pojemnik wam dam, dam ten mały.
daj pore, pojemnik. I te chyba trzeba schować, nie Bartek?
Tak. To. Tak.
Ja się sunę.
No, dawaj, raz, raz.
Tak? Nie mam pojemnika.
Tu, tu, tu.
Szybciutko, pyk, pyk. I
Tu masz pojemnik mały, na też szybki. I kręć.
Mhm.
Formulę mógłby robić, nie?
Ursus jest Ursus.
No. No wiem, ale tu no jest ten odrzutnik założony. No.
Co Bartek, co cię zaskoczyło?
No stan tego, powiem ci, że żeby to nie było pęknięte,
Idealne, igła.
To byłoby luk.
to fiu, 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 fiu. Można powiedzieć wręcz. No. No dobra. To co, zdejmujemy pompę. Teraz tak. Tu mamy, tu mamy fajnie. Teraz tak, latareczka. Może zaczniemy od tych. Tych. Dobra, Mateo.
Tak?
Klucz dwadzieścia dwa teraz będziemy potrzebować.
Ale płaski?
Nie, nasadowy. Ostatni update na dzisiaj. Wyciągnęliśmy pierwszego korbowoda z, z tłokiem, żeby zobaczyć, w jakim stanie są panewki i w jakim stanie jest wał. No, na pierwszej korbie wygląda to rewelacyjnie. Panewka. Czekaj, pokażemy tutaj. Trzymaj, Mateusz. Nie ma żadnych rys. Jest zdarta powłoka na górnej, ale też bez żadnych głębokich rysek. I to są panewki nominalne i prawdopodobnie jest wał nominalny. Także, panie Pawle, zmienimy tylko paneweczki, zestawy i będziemy jechać dalej. Także na dzisiaj kończymy już tę pracę, bo są, jest późna godzina i będziemy działać.
Kontynuujemy jutro.
Kontynuujemy jutro dalej. Rozbierzemy resztę Korbo, kor, korbo, korbowodów.
Pomyje się, nie?
Trzeba będzie później wszystko wymyć. No i zobaczyć, czy ten blok, jak on wygląda, jak się tuleje rozbierze. Czy on tam nie jest popękany, czy go wystarczy tylko pospawać tu z zewnątrz. Chociaż ja do tego jestem sceptycznie nastawiony.
No to się zobaczy, no to co, co dzisiaj tutaj prognozować, nie?
No właśnie. Rozbierzemy pierw całość, wtedy będzie, wtedy będzie wiadomo.
Tak, szefie?
Szefie, tak robimy? Tak. No bo to jednak ty, ty zadecydujesz.
Tak. To co? Jedziemy do domu się jeszcze pouczyć, jutro do szkoły i po szkole
Wracasz do mnie na lekcję.
Chyba tak.
na korepetycję do Bartka.
Także życzymy widzom miłego wieczoru
I do zobaczyska.
i do, zobacz- i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej.